Witajcie, z tej strony Kajtyk. I już gramy drafta. Zobaczcie, jaki skład ma mój przeciwnik i jaki ja. Mamy obydwaj po pięćdziesiąt procent szans, ale ja wygrywam już od samego początku.
Ja.
I kto wy-, no i on wygrał. No i odbieramy nagrody i otwieramy paczki.
Ja jestem.
I teraz otworzymy Totti jeden procent pack. Teraz otworzymy wszystkie karty złote. Co nam dropnie. Uwaga. Gerard. Czemu ja te karty sprzedaję? Bo ja będę miał swój najpierw pierwszy skład, jaki zrobię. Za chwilę wam pokażę. Paul Pogba autobus zatrzymiemy. Ale coś was za chwilę pokażę. Co ja będę robił.
I ja śpiewam piosenkę.
Wejdziemy, wejdziemy w kasyno, upgrader. I zabierzemy sobie na przykład hmm, Zolo, bo jego nie używam. Używam. Mogę na Higuaina, Ibrahimowicza albo... O właśnie, o De Gea. I możemy spróbować na De Gea. Lepszy sobie. I za chwilę zobaczymy. I mamy De Gea. I to jest plus do naszego składu. A teraz De Gea. Oj, weszło mi się reklamę. Można zrobić jeszcze coś innego. I ja tak wczoraj dropnąłem Pele i zrobiłem z niego Toty Neuera. Ale teraz od razu coś wejdzie, taki plus do składu. Mamy już dziewięć dziewięć zgrania, aby ten prawy obrońca i środkowy pomocnik już będzie sto dziewięćdziesiąt na pewno skład. To my jeszcze wejdziemy w tego, nie w misję, tylko w tego upgradera, to było w kasynie upgrader. Kogo to tu nie używam? Jest tego Pogba w sumie może. Na Ronaldo nie, Ronaldo nie, na Beckenbauera nie, na Lewandowskiego też nie.
Pogba, Neymara, Ronaldo i Ronaldo. Neymar, taki Ramos, a ja jakiego mam Ramosa? Chyba Real. Tego Ramosa, Higuaina, Hazarda, Neymara, Suareza i Ronaldo. Hmm. A tego tu zobaczymy. Ramos, Neymar, Ronaldo, Ramos. To Ramos to ty. Próbujemy. Ale chyba nie da, nie, nie da rady. Nie, no wiem. I straciliśmy właśnie tą legendę. I w moim składzie tej legendy już tu nie ma.
Mikrofon!
I tak właśnie straciliśmy legendę. To wejdziemy sobie w paczki i otworzymy paczkę legend.
Siemano, chłopcy. Siemano, dziewczynki.
Nie przyda nam się. Nie przyda nam się. Potrzebujemy tylko napastnika. To też nam się nie przyda. Mur. Dobrze, zostawię go sobie. Puyol. O, tego też sobie zostawię. Teraz jeszcze raz wejdziemy w te paczki. Niedługo posprzedaję karty niektóre. Mam w składzie. O, jest, mamy. Teraz tu posprzedajemy szybko. Włożymy go do składu i to będzie koniec odcinka. Ja ten odcinek od razu wstawię i wy go obejrzycie w piątek. Wtedy, kiedy ja go nagrywam. Następnej paczki nie otwieramy. Wejdźmy w mój skład. I tutaj będzie to Pauleta chyba. Kogoś tu trzeba było. Gullita i De Gea. Teraz moje karty. <clears throat> Gullit. Tu za to dostajemy nawet tysiąc. Puyol, Pogba, De Gea, Pauleta.
I ja się tym składem z wami żegnam. A chwilę. Zobaczę jeszcze coś. Nie mamy nic do zgrania. Na mecz i wtedy skończę odcinek, a ja się z wami wtedy pożegnam. Zobaczymy, czy ten nas składa radę. Granit Lix sześć cztery sześć dwa to jest nasz przeciwnik. I on ma taki skład. I on ma więcej procent szans. A ja tak dużo szans nie mam, ale też mam jakiś tam procent szans. No i legendy strzelają, legendy. Darder, to muszę sprawdzić, czy to nie jest. No to jest ten non-rare strzelił. Nas uratował. No to my kończymy odcinek.